Witam Cię serdecznie. W dzisiejszym odcinku postanowiłem dolać trochę oliwy do ognia i napiętnować polskie kobiety. Dlaczego to robię? Z własnych doświadczeń ostatnimi czasy zauważyłem, oczywiście nie traktuję tego poważnie, tylko tak pół serio. Ostatnimi czasy zauważyłem, że polskie kobiety mają niskie poczucie wartości. Zazwyczaj. Jeszcze raz powtórzę, mają niskie poczucie wartości. Taki był mój wniosek. I chciałem się z Tobą podzielić swoimi przemyśleniami na bazie moich własnych doświadczeń. Czy mam rację, czy nie mam racji? Być może dodasz coś od siebie w komentarzu, tak żeby się podzielić to ze mną albo z innymi. Mianowicie co jakiś czas bywam w Polsce i chcąc nie chcąc spotykam ładne kobiety i mówię im o tym, że są ładne. Nie zawsze, nie wszędzie, ale kiedy jest taka okazja i jestem na takim spontanie, to mówię, o, jaka ładna pani. I jaka spotyka mnie reakcja? A no właśnie, żadna. Zacząłem się nad tym zastanawiać, bo gdybym to było raz czy dwa, to pewnie bym tego nie zauważył, ale zauważyłem, że przypominając sobie wszystkie sytuacje, większość reakcji jest właśnie taka, że ja jako mężczyzna mówię coś miłego danej pani, a ona to puszcza tak jakby mimo uszu, tak jakby nie słyszała, mnie nie widziała, nie reaguje, jest brak reakcji. I być może nawet bym to pominął i nie wyciągnął tak surowego wniosku, gdyby nie doświadczenia z brytyjskimi kobietami, które tutaj mam na co dzień, bo mieszkam w Szkocji. I one, o dziwo, reagują na to pozytywnie. Kiedy mówię, o, jak pani dzisiaj ładnie wygląda, albo fajnie się pani uczesała, albo ma pani fajną, nie wiem, tam, garst, bo kurteczkę, nie? Ładnie pani wygląda w niej. To on mówi, o, jaki pan miły, dziękuję bardzo za komplement, nie? Z, z może z udawaną radością, tego nie wiem, ale jest jakaś reakcja pozytywna, jest jakaś taka, no, werbalna wdzięczność, w stosunku do mojej osoby. Nie? Oczywiście mi to też sprawia przyjemność, bo czuję się doceniony, tak, jako mężczyzna. Tak, że wow, że powiedziałem coś, co drugiemu, co drugiemu człowiekowi, już pomijając płeć, nie? Ale tutaj mówię o kobietach, więc wracam do tej płci, że tej kobiecie sprawiło to przyjemność, radość, uśmiech chociażby na twarzy. Nie? Co jest takie też budujące i budujące właśnie poczucie sensu, że warto to robić. Przecież jeżeli ktoś mi się podoba albo coś w nim, to fajnie jest sobie to powiedzieć, czy jemu. Nie? Nie zostawić tylko to dla siebie, a pomyśleć o tym i nic z tym nie zrobić. Przecież mnie to nic nie kosztuje. Nie? Zwłaszcza jeżeli się nadarza okazja, są czasami sprzyjające warunki, to ja tak się zachowuję i to mówię. Taki jest no, mój nawyk może. No ale wracając do tych polskich kobiet. Nie wiem, czy jeżeli jesteś kobietą, mnie słuchasz, się ze mną zgodzisz, ale zastanowiwszy się na, na ten temat, bo to jest efekt, nie? Ten taki brak reakcji, taka zdziwiona twarz, jakby nie wiadomo, co powiedział. <laughs> Um, może za tym się kryje jakaś obawa. Nie? Nie wiem, co na ten temat sądzisz, ale uważam, że tak, patrząc do tyłu na sam początek, że kryje się za tym niskie poczucie wartości. Nie? Że ta kobieta jakby tak dla mnie, w moich oczach, ona mnie informuje takim sygnałem, że ona nie jest godna przyjąć przyjemnego, jakiegoś ładnego komplementu o niej. Nie? I ona go odrzuca. Nie? Nie czuje być może właśnie. Dla mnie to jest taka hipoteza dosyć mocna. Ona nie czuje wdzięczności. Bo jeżeli ty czegoś nie przyjmiesz, a nie przyjmujesz, no bo właśnie nie jesteś godna, albo masz jakieś przekonania, nie? Złe na przykład na temat mężczyzny, że on za chwilę, nie wiem, nie tam zgwałci, albo tam coś będzie chciał jeszcze więcej. Przecież w tym pierwszym komunikacie jest jakiś komplement o urodzie, tak? <clears throat> Więc robienie z góry takich założeń, że za chwilę będzie jeszcze coś tam chciał, ojej, co ja wtedy zrobię, a ja na przykład jestem zajęta, mam już chłopaka, on mnie poprosi, że nie wiem, będzie chciał się ze mną umówić i co wtedy? No właśnie i nic. Jeżeli tak się stanie, no to przecież można śmiało powiedzieć, że słuchaj, nie jestem singielką, tak?
Mam już chłopaka, to bardzo miłe z twojej strony, dziękuję za zaproszenie, ale nie skorzystam, nie jestem zainteresowana. Koniec, kropka. I życie toczy się dalej. Dlatego mężczyzny, już abstrahując mnie i dla tej kobiety. Nie? I taka szczera, asertywna wymiana zdań, nawet jeżeli dalej się coś za tym będzie kryło. Ten komplement o urodzie, tak? Bo może na tym się skończy. I zazwyczaj na tym się kończy, tak śmiem twierdzić. Nie? Więc <clears throat> dlaczego postanowiłem na ten temat ponarzekać? Ponarzekać na polskie kobiety? Bo żeby nastąpiła zmiana, a mi się wydaje, że warto, aby ona nastąpiła i kobiety w Polsce zmieniły swoje nastawienie, swoje zachowanie w takich sytuacjach na bardziej takie otwarte, pozytywne, wdzięcznościowe i dziękujące, tak? Dlaczego? Bo to według mnie, po pierwsze, będzie zmieniać relacje na lepsze między kobietami a mężczyznami. Mężczyźni będą czuli sens, tak, że warto te kobiety komplementować. Nie? Nie będą się od nich odwracać. Będą je zauważać, a nagrodzeni chociażby takim dziękuję, o jak to miło z pana strony, no to będzie ich to nakręcało, żeby, żeby dalej się dzielili tym swoim widzeniem, tak? Piękna kobiecego. Przecież kobiety potrzebują tego naszego potwierdzenia, że ładnie wyglądają, że coś jest tam, szczególnie nawet, nie w całości, komuś się coś podoba. To jest takie potwierdzenie własnej wartości, własnej atrakcyjności, własnej ładności. Przecież na to czekacie, wy kobiety. I teraz takie ucinanie tematu w postaci braku reakcji, no wydaje mi się niewłaściwą postawą, którą warto jest zmienić. I mówię to właśnie głośno, bo od tego się zaczyna, żeby coś zmienić, to trzeba to zobaczyć, uświadomić sobie. I śmiem twierdzić, że wiele Polek tego, tego w ogóle nie widzi, nie? Jak się zachowuje, bo ma też znowu taki nawyk, jakiś może lękowy, wynikający też z jakichś, no nie wiem, wcześniejszych przeżyć, nie? Że lepiej się nie odzywać do faceta. <laughs> Lepiej nie reagować, lepiej zapaść się pod ziemię. Nie? No ale W dłuższej perspektywie, gdzie to lepiej się kończy, nie? Się według mnie kończy tym, że ty masz takie poczucie jako kobieta, że w ogóle nie istniejesz, że jesteś niewidziana. Bo jeżeli nadal będziesz tak żyła i nic się do ciebie nie odezwie, to, to stwierdzisz, wow, poczujesz się może wyizolowana, taka odcięta od, od świata, nie? Gdzie ten mężczyzna idzie obok i nic na ciebie nie zwraca uwagi. No bo do tego podejrzewam, tego typu zachowanie będzie prowadziło. Bo ja to mówię z własnego e, doświadczenia, że tak stwierdziłem, że w Polsce to w ogóle nie warto do tych kobiet się odzywać, bo one i tak nic, jakby tak cisza, <laughs> a ja bym mówił do ściany. <clears throat> Nie? Źle się potem czuję, bo to takie, taka, taki brak reakcji wywołuje u mnie raz, że złość, bo poczułem się taki pominięty, w ogóle tak był powietrzem, nie? Że mówię do pani coś, a ona tak nic. Nie? Dwa, że nie czujesz takiego spełnienia, bo, bo ten komunikat, jeżeli ty w jakiś sposób na niego nie zareagujesz, to masz takie poczucie, że został w ogóle nieodebrany, nie? Jakby ktoś był głuchy, nie? Co też może się zdarzyło, że pani była niesłysząca, a ja wymagałem od niej, żeby coś mi odpowiedziała. Ale tego już nie sprawdzę. Może i też tak było. Więc tak pokrótce chciałem wyrazić może swoje niezadowolenie nawet. <laughs> No, z tego stanu rzeczy, no, może wywołam temat, może będzie to dla niektórych włożeniem swego rodzaju kija w szprychy. Może się ze mną nie zgadzasz, może akurat trafiłem na takie kobiety, ale pozwoliłem sobie, nie lubię generalizacji, ale to ubrać, no bo właśnie sytuacje dotyczą iluś tam kobiet, tak? A nie wszystkich. Podejrzewam, że oczywiście wszystkie takie nie są. Polki wszystkie takie nie są. Ale jest różnica, takie mam odczucie, właśnie pomiędzy, pomiędzy tą naszą kulturą polską, a kulturą zachodnioeuropejską. Ja nie mówię teraz, nie porównuję tego, żeby nie, nie wyciągam wniosku, że ta zachodnia jest lepsza, ale w tym aspekcie wydaje się bardziej dojrzalsza, bo Brytyjki są bardziej asertywne, są bardziej komunikatywne, tak, w stosunku do mężczyzn i takie wdzięcznościowo dziękujące. Więc to, to się mm, Rzuca mi w oczy. Więc chciałem się z tym tobą, z tobą podzielić. Może słuchasz ty mężczyzno albo ty kobieto, więc <clears throat> przemyśl sobie proszę tą sprawę, jak to widzisz. Być może ci to pomoże otworzyć oczy, coś tam zrozumieć, coś dopowiedzieć o otaczającej cię rzeczywistości. I to tyle na ten temat. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do następnego oglądania. Pa, pa.